A wegetarianie w Wietnamie? Wegetarianie mają łatwo. Jak nie jesz mięsa, wystarczy znaleźć taki napis chay i e, przeważnie te miejsca są nie dość, że wegetariańskie, to wegańskie. Tu akurat można zjeść wegańskie odpowiedniki wietnamskich dań. Więc ja zamówiłem bucian, normalnie jest z wieprzowiną, tu jest wegańska wieprzowina i jakąś zupkę z tofu i wegańską <laughs> wołowiną. Nieźle to brzmi, wegańska wołowina. A zupka wygląda tak, spójrzcie. Lepsza niż kilka mięsnych, które jadłem. I drugie, czyli buncia. <laughs> Normalnie jest z wieprzowiną, tu jest wieprzowina wegańska. Do tego makaron ryżowy, wiadomo, ziółka, kiełki. Jeszcze próba bunci. Super pyszne. Naprawdę. I każde z tych dań kosztuje trzydzieści tysięcy dongów, czyli jakieś cztery, cztery pięćdziesiąt, cztery pięćdziesiąt powiedzmy na złotówki. Żebym nie zapomniał, wpadajcie na kanał, tam już całe filmy z Wietnamu.